Procedowania, które no, przyznajemy, rozpoczęło się dosyć późno. Nie wszyscy z Państwa mogli się zapoznać z naszymi argumentami, jak też nie na wszystkich komisjach była ona, projekt tej uchwały był przedłożony. W związku z tym wnioskuję o wycofanie tego wniosku z wprowadzeniem do programu dzisiejszej sesji. Jednocześnie informuję, że powrócimy do tego projektu na sesji marcowej, tak aby przedstawić Państwu szerszą argumentację i poddać projekt poddać głębszej dyskusji. Dziękuję.
Dziękuję.
5 minut. Wczoraj podczas wieczoru Witkacowskiego padły takie bardzo ciekawe, głębokie słowa. Nie można chować głowy pod skrzydła, trzeba iść do przodu i brać odpowiedzialność. Te słowa dotyczą także filozofii, która nam przyświeca dzisiaj. Filozofii koniecznych zmian, koniecznych czasami szybkich, dlatego, że wiemy, jaka jest sytuacja budżetowa miasta. Wiemy, że mamy obowiązek wszyscy, i władza wykonawcza, i uchwałodawcza, nie pomijać tematów także trudnych, które będą miały wpływ w najbliższych latach na kondycję miasta, wszystkich mieszkańców i nasz budżet. Dlatego też, kiedy powzięłam informacje, które przez lata nie były może tak dokładnie weryfikowane, o tym, jaki jest stan dzisiejszy sieci szkół w ogóle, jakie są prognozy demograficzne, jakie są ilości uczniów, których przez 10 lat straciliśmy, ponieważ ta demografia jest taka, podjęłam działania, które przedstawiałam na Komisji Oświaty, mówiące o tym, żeby zacząć proces ewolucyjnych zmian w sieci szkół ponadgimnazjalnych po to, żebyśmy nie tracili potencjału, a lepiej go wykorzystywali. Państwo wiedzą i słówko muszę powiedzieć. W ciągu 12 lat ubyło w słupskich szkołach 10,5 tysiąca uczniów, najwięcej w szkołach ponadgimnazjalnych 4,5 tysiąca. Nie zmieniliśmy generalnie sieci szkół. Mamy bazę różną, ale przez lata także budowaliśmy obiekty duże. Taka jest sytuacja zespołu szkół numer 3 na ulicy Zaborowskiej, gdzie kubatura to jest hektar pod dachem. I mamy inne szkoły, gdzie dzisiaj ten nabór jest ograniczony. Zaproponowałam Komisji Oświaty, ażebyśmy podjęli działania, żeby na razie ewolucyjnie w tym roku przenieść siedzibę czwartego LO do gmachu trzeciego, wypełniając puste przestrzenie. Przez rok obie szkoły były sąsiadami na jednej powierzchni sąsiadami, po to, żeby się zasymilować i w sposób naturalny połączyć w jeden silny zespół, gdzie uczniowie gimnazjum szóstego, zamiast wybierać szkoły w centrum miasta, być może wybieraliby szeroką ofertę liceum na miejscu.
Co zrobiłam w tym zakresie? Przedstawiłam koncepcję Komisji Oświaty, mając nadzieję, że prawo pozwala nam na to, że w najbliższych miesiącach będziemy ten proces doskonalili. Spotkałam się z rodzicami, nauczycielami i uczniami czwartego LO i to były dobre konsultacje, przecież wiadomo, że niełatwe dla nich, ale przyjęte ze zrozumieniem, za co szacunek i podziękowanie. Spotkałam się także z rodzicami i nauczycielami trzeciego LO, sądząc, że naturalnym będzie reakcja, że przyjmą tę ofertę po to, żeby szkołę wzmocnić. Szkołę wzmocnić w myślę pracy nauczycieli, obsługi i tę szerszą ofertę dla uczniów. To było mniej, to było trudniejsze spotkanie na pewno. Zrozumiałam też z wypowiedzi kolegów radnych, że nie jesteśmy jeszcze być może mocno przygotowani do tego, żeby taką decyzję podjąć. To jest zresztą sprawa skomplikowana, ponieważ prawo nie mówi o tym, czy zmiana siedziby szkoły wymaga zgody Rady. Ale wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego w podobnej sprawie mówi o tym, że wymaga to zgody Rady Miasta. Jest pewien dualizm w wykładni prawnej, w związku z tym z tak zwanej ostrożności procesowej chciałam zaproponować jednak podjęcie takiej uchwały. Ale mam świadomość, po spotkaniach także z kolegami radnymi, że być może te konsultacje, które prowadziliśmy, szczególnie, że są one na pewno w temacie wrażliwym bardzo potrzebne, nie były dość pogłębione. Być może wymagają dłuższego czasu. Być może argumenty powinniśmy jeszcze bardziej wszystkie rozpatrzeć, bo oferta, którą chciałam zaproponować, łączyłaby także wzmocnienie bazy środowiska kultury, które dzisiaj korzysta z pomieszczeń, które generują koszty w wysokości 200 tysięcy rocznie, bo wynajmujemy. Po wczorajszym spotkaniu z dyrektorem Narodowego Centrum Kultury mam gwarancję, że wszedłby finansowo w modernizację tego obiektu dla potrzeb kultury. Czy czas jest ważny? Ale rozumiem, że być może presja czasu rozbija się z naszym takim emocjonalnym przygotowaniem. Dlatego proponuję, żebyśmy dzisiaj nie wprowadzali tego punktu pod obrady Rady, mieli pewną opinię prawną, co w wypadku zmiany siedziby, pogłębili zarówno nasze rozważania radnych na temat tej koncepcji ewolucyjnych zmian, pogłębili konsultacje, do których jestem otwarta i które będę w dalszym ciągu prowadziła jako wiceprezydent Ryzaltowy, i mam nadzieję, że zgodnie podejmiemy decyzję, która ma być racjonalna i służąca wzmocnieniu oświaty. Dziękuję bardzo za zrozumienie i nie zgłaszam punktu do wprowadzenia do obrad.
Dziękuję.
Z konsultacji okazało się, że samo środowisko seniorów nie jest zgodne co do niektórych zapisów. Jedni sądzą, że wiek uprawniający do pracy w Radzie Senioralnej to jest 60 lat, inni żądają 67. Prawo nie pozwala na to, żebyśmy określali górną czy dolną granicę wieku osób, które chcą uczestniczyć w dziele uchwałodawczym. W związku z tym, dopóki nie będziemy mieli jednoznacznego stanowiska większości środowisk senioralnych, wydaje nam się, że nie narażajmy się na jakieś niezadowolenie Które miało wzmocnić i sprawić, że Rada Senioralna byłaby ciałem doradczym. W związku z tym wycofujemy ten punkt z obrad sesji.